Moi drodzy, drogie siostry i bracia w Chrystusie Jezusie, jest sobota, przed nami niedziela. Niezwykła, bo niedziela palmowa rozpoczynająca Wielki Tydzień. Tak jak już niestety parę tygodni nie spotykamy się w naszych kościołach, ale chcemy się spotykać z wami właśnie tą drogą. Przed niedzielą chciałbym powiedzieć kilka słów o tym, co nas czeka. Niedziela Palmowa to niedziela przypominająca o tym, że wszystko zmierza ku temu, co jest kwintesencją czasu pasyjnego. Wszystko się zaczyna. Moi drodzy, w niedzielę, jak będziecie tylko chcieli, w różnych miejscach znajdziecie w sieci internetowej nasze luterańskie nabożeństwa. Nie będę już o tym mówił, bo chyba każdy się przyzwyczaił, gdzie takie nabożeństwo znajdzie. Możliwości jest naprawdę bardzo wiele. Zachęcam, posłuchajcie Bożego Słowa, miejcie społeczność właśnie taką, a nie inną, taką, jaka jest możliwa. Z tymi, którzy tak jak wy, tak jak my, będziemy się zbierać, aby słuchać słów Wszechmogącego. Jutro w czasie nabożeństwa będą rozważane słowa pochodzące z Ewangelii według świętego Marka z rozdziału 14. To słowa bardzo ciekawe, opowiadające o tym, jak w Betanii doszło do tak zwanego namaszczenia Jezusa. To znana opowieść o kobiecie, która postanowiła bardzo, bardzo cenny olejek przeznaczyć dla Jezusa. Wówczas dzięki tej decyzji było wielkie zamieszanie. Wszyscy się dziwili, niektórzy gorszyli. Dlaczego? Przecież szkoda, jest tyle potrzeb na tym świecie, a tu dla Jezusa taki gest. Co to znaczy dziś? Bo tak prawdę mówiąc, Ewangelie nie są nam dane po to, abyśmy tam chcieli odtworzyć dokładny ich przebieg, jak to miało miejsce 2000 lat temu. Pan Jezus nawet mówi, nie płaczcie nade mną, ale płaczcie nad sobą.
Czyli tutaj spotykamy się z prawdziwą historią pasyjną, która się nie dzieje gdzieś tam w Betanii, ale ona się dzieje z nami, wśród nas i dla nas. To my dziś konfrontujemy się z Jezusem w całym tym zgiełku tego świata. Dziś jakże trochę innym, uspokojonym, ale też pełnym emocji. Emocji biorącej się też między innymi z tego, że jesteśmy pozamykani, każdy na swój sposób. To nie jest proste. Dlatego potrzeba nam wyciszenia. I tego, moi drodzy, Wam życzę, aby czas Wielkiego Tygodnia był czasem wyciszenia. Abyśmy w te niezwykłe dni, które są przed nami, szczególnie Wielki Czwartek, Wielki Piątek, a potem Wielkanoc i Poniedziałek Wielkanocny, mogli naprawdę znaleźć dobrego Boga, patrząc na krzyż, a potem i na pusty grób. Spróbujmy doświadczyć tej niezwykłej Bożej obecności. Moi drodzy, będziemy też chcieli być z Wami w każdy z te dni, które powiedziałem, czyli czwartek, piątek, niedziela i poniedziałek, ale to już następny tydzień. Będziemy chcieli w postaci tych rozważań znowu z Wami być w Waszych domach. Także zapraszam do wysłuchania wszystkich nabożeństw, które będą nadawane przez media. Przypominam, że również i od nas, z kościoła w Hołdunowie, będzie nabożeństwo radiowe i to w Radiu Katowice i w drugim programie Polskiego Radia. Wielki Piątek o godzinie 18. Na stronie internetowej Radia Katowice będzie można również podejrzeć transmisję wideo z tego nabożeństwa. Także życzę błogosławionego, pełnego prawdziwej i Bożej ciszy Wielkiego Tygodnia. Zostańcie z Bogiem.